Test, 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 test. Witam na kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie wprowadzenie do głównej teorii, która będzie przeplatała się praktycznie przez wszystkie odcinki oraz wszelkie programy, jakie tutaj poruszymy, a mianowicie będzie mowa tutaj o teorii X i Y, czyli X and Y Theory, a także zahaczymy też troszeczkę o Z. Nie mylić tutaj także z pokoleniami X, Y, Z, gdyż te troszeczkę tutaj to jest coś innego, dobra? I patrząc tak przez pryzmat, spójrzcie, możecie czuć się wyjątkowi, że coś zmieniacie w ogóle, gdyż ten kanał bardzo mało ludzi odwiedza. Odcinki są takie, które pokazują, jak postrzegać pewne rzeczy w pracy i wykorzystać je na wasze plusy lub sytuacji prywatnej, ale kogo to interesuje? Zapraszam. Cześć, witam wszystkich. Ruszamy. Więc X and Y Theory. Często w waszej pracy zastanawialiście się, dlaczego coś działa tak albo dlaczego coś działa inaczej. I jest wiele tego typu wytłumaczeń. Często rozmawiamy też o menadżerach, jednak jest pewien model psychologiczny, behawiorystyczny, który odpowiada działaniom. I wtedy możecie rozpoznać bardzo taką osobę i praktycznie wszystkie inne rzeczy, jakie będziecie widzieć, co ta osoba może zrobić na taki lub inny element, jakieś zaskoczenie, sytuację lub w ogóle gdy z nią rozmawiacie, gdy ją znacie, może pasować do tego właśnie schematu. I wtedy będziecie bardzo tak zwany leap ahead, do przodu i w zrozumieniu i w przewidywaniu ruchów tej danej osoby. Więc zacznijmy na początek. Więc co to w ogóle jest teoria X i teoria Y? Pierw opowiem Wam tak mniej więcej, co to jest, a potem moje doświadczenie i jakby moją przewagę. I teraz tak, wielu z Was może się nie zgodzić z tym, co powiem, jednak ja nie zgodzę się z tym, co te osoby na przykład się ze mną nie zgodzą, ponieważ praktycznie całe moje życie od trzeciego roku, powiedzmy, od ilu jestem, powiedzmy, pamiętam, zawsze opierało się właśnie na teorii, której ja stosuję i wielu ludzi, którzy spotkałem, którzy siedzą w takich głębszych, powiedzmy, aspektach behawiorystyki, od razu, widząc mnie po 5 minutach, określiło moją teorię, mimo że ja o tym jeszcze nic nie wiedziałem. Od razu powiedzieli, że od razu, bum, to jest to. Także potem Wam powiem, jak ja jestem zakwalifikowany, a potem Wy powiedzcie w komentarzach, jak Wy się kwalifikujecie lub wasi znajomi, wasi szefowie, do czego możecie, lub menadżerowie. Pamiętajcie, że często mówimy tutaj o menadżerach, że oni, o kierownikach, że oni są głupi, coś tam. Pamiętajcie, że ich styl pracy też zależy od tego, kogo mają nad sobą.
Lecz pewne cechy uwidaczniane są w kierowaniu i postrzeganiu ludzi. Okay? Postrzeganiu ludzi. Więc zaczynamy. Więc teoria X, teoria Y powstała mniej więcej w latach 60. Wtedy też powstały bardzo dużo różnych innych teorii, Bad Apples oraz w ogóle całe programy szkoleniowe typu Total Quality Management, no akurat 20 lat, no powiedzmy w latach 50. powstało, ale powiedzmy TWI też tam w latach 40., jednak wszelkie te wprowadzenia zaczęły dziać się w latach właśnie 60. I pewien psycholog, Douglas McGregor, opracował dwa koncepty, które wyjaśniają, jaki styl pracy mają menadżerowie i co myślą o motywacji swoich ludzi. I te dwie takie główne teorie to jest teoria X, teoria Y. Z czasem, jeżeli poczytacie trochę książek na ten temat, zauważycie, że tych teorii zaczyna być coraz więcej. Teraz poszczególne kursy rozpraszają się na takie behawiorystyki, takie, powiem Wam tylko tyle. Kupa, gówna i śmietnik, ok? Jeżeli ktoś zna podstawy działania X and Y, to jakikolwiek nowy kurs w tej chwili lub cokolwiek, jakieś szkolenie, jakiś, nie wiem, opis, coś tam, coś nowego, ok, tu, zawsze sprowadza się do tej platformy, ok? I znając te dwie platformy, będziecie wtedy bardzo, bardzo, bardzo od razu skorzy do działania, a tym bardziej do przeskoczenia pewnych granic. Więc jedziemy dalej. Co to za teoria? Więc ta teoria x i y to jest tak jakby rozróżnienie, jak można motywować dwóch ludzi poprzez dwa różne niezależne podejścia. I teoria X mówi, że ludzie nienawidzą pracy, powinni być cały czas poprawiani, kontrolowani oraz cały czas trzeba ich kierować i nadzorować. Okay? Ja potem Wam wyjaśnię w taki prosty sposób, jak to ja mówię to o tym ludziom na różnych kursach. I on właśnie studiował te dwie rzeczy. Jego praktycznie dużo części jego życia właśnie opiera się właśnie na tym, on to rozstosowywał i stosował to i rozbudowywał. Więc motywacja. Tutaj właśnie w tej motywacji jest cały czas inaczej. Okay? Motywacja mówi, że X powinien zawsze nadzorować i tutaj zobaczcie, daje pierwszeństwo na supervision, czyli do patrzenia. Natomiast Y zawsze idzie na wynagrodzenie ludzi. Okay? Czyli już daje Wam to dużo do znaczenia. Powstała też w międzyczasie, okay, po jakichś tam paru zasadach, teoria Z. Okay? Teoria Z, w której ludzie mają lojalność oraz zainteresowanie drużynami i organizacją.
Jednak teoria Z jest jakby taką wypadkową tutaj, zobaczcie, to jest taki miks kombinacji amerykańskiego stylu i japońskiego stylu. Filozofii, charakterystyki i long term, w ogóle długiego trybu takiego pracy, że przynależymy do firmy, lojalność, promocja, procedury, indywidualna odpowiedzialność i w ogóle, i w ogóle. Ci, co pracują w różnych korporacjach, widzą tą teorię Z. Moim zdaniem teoria Z nie działa. Ok? Nie działa. Dlaczego nie działa? Dlatego, że bardziej wygrana jest teoria Y. Ok? Teoria Y. Teoria Y bardzo nadaje stylu jakby wolności zarządzania, gdzie menadżerowie zawsze sumują tak mniej więcej tego, jakby postrzegają, że człowiek sam w pracy jest w stanie się kontrolować i tym bardziej sam chce jakby motywować się do dalszego działania. Więc ufają ludziom. Ja mam takie proste bardzo założenia do techniki X i techniki Y. Okay? X po pierwsze kontroluje, okay? Kontrola. Tutaj nie potrzeba. Okay? Później nie ufa, nie ufa, ufa cały czas. Okay? Wierzy, że ludzie nienawidzą pracy. Ten mówi, że człowiek przychodzi do pracy, żeby wykonać ją jak najlepiej tylko może. A wszelkie problemy, jakie powstają, powstają poprzez złe procesy ułożone przez zarząd, management, inżynierów, który jest za proces odpowiedzialny, za powstanie. Więc wszelkie problemy w pracy nie wynikają z ludzi, a bardziej z procesów, z błędów w procesie. Dlatego też jest rozwiązywanie problemów. I teraz widzicie, jak łatwo sumować osobę, która jest X-em i która jest Y-em. Y też jest bardzo proste przedstawienie, też jestem fanem tego przedstawienia. X człowiek to jest taki skrosowany. Jak widzicie, to już można zrobić od razu X. Pozycja, jak ktokolwiek troszeczkę chociaż psychologii stosował, to wie, że ta pozycja jest pozycją obronną. Defense position, ok? Defense position. Zawsze obronna, nie dopuszcza ludzi. Nigdy się nie zbliża do mnie. Uważaj, mogę ugryźć, ok? Y, rozstawione ręce. Cześć, witam cię, chodź się uściśnijmy, jak się masz? Trzymaj się. Kurna, ale jesteś koleś. Dawaj, chodź zrobimy coś razem. Biegniemy, ok? Jest pięknie. Zawsze ufa ludziom, ok? Z założenia ja też ufam ludziom. Wierzę, że człowiek nie chce za bardzo nikogo oszukiwać, a jak mówię, jak coś robi, to są jakieś podstawy tego. Dlatego zawsze myślę cause and effect. Dodatkowo Dodatkowo na szkoleniach, jak tylko mówię o tych teoriach, to każdy, o, to jak będziesz ten, jak będziesz tutaj jak będziesz tych ludzi tutaj kontrolował i w ogóle. Ja mówię, ale po co mam kontrolować? Powiedz mi, jak nie jesteś w stanie kontrolować ludzi? A on jak nie tutaj? Ja mówię, dobrze, masz 3 pokoje, mówię, masz 3 kamery. W tej samej sekundzie skontroluj tych 3 samych ludzi. I wtedy nagle temat się urywa i każdy zaczyna słuchać na takim szkoleniu menedżerskim. I wtedy właśnie mówię, że najlepsze podejścia są takie, że jeżeli ktoś jest otwarty, jeżeli ktoś jest po prostu uczciwy, jeżeli ktoś podchodzi uczciwie do ludzi, szanuje ich, wierzy, że jak ten człowiek przyszedł i on chce zrobić najlepszą pracę u siebie, chce zrobić, oczywiście, błędy się zdarzają, ale ten błąd może być wykorzystywany później do dalszej motywacji, że wiemy, że tak nie należy zrobić, idźmy dalej, uczymy się na błędach. Co z tego? No dobra, jest jakiś nowy projekt, nie udał się. Trudno. Ale ludzie ci w tym projekcie uczestniczący, widząc, że mieli porażkę i nic się nie stało i po prostu zarząd powiedział, menadżer powiedział, no trudno, słuchajcie, będziemy próbować dalej coś innego. Widzą, że niepowodzenia nie są karane i wtedy nagle wybucha kreatywność w takiej firmie, w takiej drużynie, w takim zespole, ok? I ten zespół wtedy jest najlepszy. Dlaczego menadżerowie Y mają bardzo mało stresu? Praktycznie pracują z rękami założonymi, czy z nogami założonymi na biurko i w ogóle. Bo ja powiem wam, że ja byłem takim właśnie typem, który bardzo mało robił, ok, ale to wynikało z tego, że ja nie przeszkadzałem ludziom w pracy. Po prostu nie przeszkadzałem. Jeżeli ktoś do mnie przychodził, to tylko dlatego, że powiedzieć mi, że jest jakiś problem i ja, mając większy zakres tam, powiedzmy, możliwości, rozwiązywałem problem tego człowieka, tej osoby, tego pracownika, tej duszy, ok? I wtedy widać było, że ten człowiek może wykonać swoją pracę, czy jest to, nie wiem, napisanie jakiegoś raportu, czy wysłanie czegoś, czy, nie wiem, na przykład nauka czegoś, czy w ogóle rozwiązywałem i motywowałem właśnie ich do pracy bardziej, gdyż część z tych ludzi chciała osiągnąć dalej. I później zacząłem w ogóle tak robić, zauważyłem, że jest tutaj taka potrzeba jakby szkolenia. I dlatego często widzicie teraz, taka jest debata na temat, czy powinny być szkolenia, czy nie powinno być szkoleń. Ja jestem dramatycznym przeciwnikiem tego, że trzeba, że szkolenia są bardzo dobre, książki są bardzo dobre i trzeba szkolić. I zaraz Wam powiem o takim przykładzie, który zawsze challenge'uję, jak ktoś tak mówi i jeszcze dotąd nikt mnie nie challenge'ował w tym. Powiem Wam tak. Pracowałem w wielu miejscach i w miejscach, w których niektórych pracowałem, było bardzo niskie wykształcenie kadry podstawowej, czyli operatorów. Byli to ludzie po prostu po podstawówkach, nawet i nie tylko. I każdy, wiadomo, chce coś w życiu osiągnąć. Jednak zauważyłem, że wielu z tych ludzi nie ma szansy na uzyskanie lepszej edukacji. Nie ma szansy na przykład na skończenie jakiegoś kursu. Z odcinku tego, który widzieliście o tak zwanej niewolniczej pracy, czyli moja praca jest lepsza od twojej, wynikało, że po prostu Ci ludzie nie mieli szans, żeby na przykład skończyć jakąś lepszą szkołę. Nie mieli, powiedzmy, dalszych, czy to pieniędzy, czy to czasu, czy w ogóle. Ktoś powie, nie mieli szans. Powiem wam, że nie mieli szans, to nie to, że dlatego, dużo też wynikało z ich błędów, powiedzmy, z młodości, ale wiadomo, no, ludzie dorastają, no, każdy się tam później statkuje jakoś i chciałby coś więcej niż tylko po prostu trzepanie czegoś tam na linii albo wykonywanie w kółko tej samej pracy. Jednak jeżeli szuka na zmianę, to dyskwalifikuje go większość rzeczy. Więc w jednej z fabryk otworzyłem taką tak zwaną szkółkę. Zacząłem po prostu przyjmować ludzi i po godzinie tam tygodniowo mniej więcej pokazywać im pewne rzeczy i po prostu robić prosty program szkoleniowy, na przykład z problem solving oraz odkurzonego zarządzania. Tak, normalnie ludzi z linii tak robiłem. I ludzie tak byli entuzjastycznie nastawieni, bo nawet wystawiałem im certyfikaty i dojdziemy do tego potem, taką krótką wam opowiem tę historię, że znając proces, możecie zrobić w konia praktycznie każdego, okay? I ja robiłem w konia różne agencje te pracy, przyszłych pracodawców i w ogóle. Waliłem w konia jak nic, ponieważ nikt nie mógł mi nic zarzucić, okay? Nikt nie mógł kwestionować tego, co robię. Ale o tym później opowiem. O to chodzi, że wystawiałem certyfikaty firmowe, okay? Gdyż no, pokazywałem, że jest dowód tego, że ta osoba to skończyła. Jako że wiedza i materiał był przygotowany poprawnie i te osoby naprawdę umiały to, ponieważ skupiały się tylko na tym, co jest najważniejsze, na fundamentach, nie jakichś tam pierdołach, więc mogły uderzyć w gadkę z poziomu 0 od razu na poziom, powiedzmy, trzeci z kimś, kto jest już dosyć zaawansowany w tej technice. I nagle ta osoba nie potrafiła stwierdzić, czy ta osoba blefuje, gdyż no, na większość pytań odpowiedziała poprawnie, więc no ten pracownik jest bardzo dobry. Na takim polu ludzi, którzy przychodzili po prostu z ulicy, ten pracownik się wyróżnia. Więc część ludzi zaczęła zmieniać pracę na lepszą i to był taki efekt. I teraz potem miałem rozmowę z właścicielem firmy i on powiedział, co ty robisz? Pozbawiasz naszych pracowników tego, mnie pracowników i w ogóle. Ja mówię do niego, słuchaj, mówię, zobacz. Mówię, mamy, mówię, człowieka, który jest niezadowolony z pracy, okay? Ten człowiek i tak ucieknie w ciągu 2 lat od ciebie. Ja daję mu możliwość, że w ciągu tych 2 lat, okay, tam mniej więcej 2 lata pracowałem, tak przykład był na roku, okay, one year, że w ciągu roku, mówię, ja go nauczę tego, tego i tego i on opuści tę fabrykę. Czy opuści, czy nie opuści, to już jest kwestia sporna, ponieważ ty wtedy, widząc wartość tego pracownika i to, że on się stara i uczy się i popełnia praktycznie zero błędów, a wnosi coraz więcej wartości, może dasz mu podwyżkę, co się potem stało z wieloma pracownikami. I będzie jakaś, nie wiem, droga do awansów.
No i on, no tak niechętnie, ale no dobra, nie miał wyboru. Ja mówię, i tak nie masz wyboru, mówię, bo druga wartość, jaką ci tutaj proponuję, to to, że jeżeli będzie takie szkolenie, mówię, to ten pracownik nie będzie myślał, żeby zaraz spierdzielić, ponieważ widzi, że będzie mógł dostać darmowe szkolenie, bo ja to w moim, po prostu za darmo takie coś robiłem w moim jakby czasie pracy, a ci ludzie potem dzwonili do mnie po moich godzinach pracy i ja odpowiadałem, prawda? Tak jak na Telegramie rozmawiam. I to dało to, że większość tych pracowników zaczęła, tak zwany turnover zaczął maleć, tak? Zaczął maleć. Ten turnover zaczął maleć, gdyż ci ludzie byli w pracy. Nie uciekali z pracy, byli w pracy. Interesowało ich, co dalej mogą jeszcze zrobić i tym samym wiedzieli, że w ich CV będą mieć papiery i szkolenia, okay, które w kolejnej pracy mogą już być, powiedzmy, operatorem wyższego stopnia lub na przykład dostać się do jakichś innych fabryk, nie wiem, o lepszej kategorii, tak? I ci ludzie od razu zaczęli się starać. Ilość błędów zaczęła maleć, ale zaczęła rosnąć wykrywalność błędów. Tego się w ogóle na początku nie spodziewałem z moim tutaj takim menadżerem, przyjacielem bym powiedział, bo nigdy nie traktowałem go jak menadżera. I to, żeśmy odkryli, że bardzo ładnie to wpływa na otwieranie nowych błędów. Okay? Wtedy jeszcze nie byłem za bardzo taki, powiedzmy, w programach wprowadzania taki dobry i dobry to względne słowo. Nie miałem doświadczenia w wprowadzaniu programów, okay? Doskonalenia. I to wycofało. Więc wracajmy tutaj do techno, do Y. Y zawsze będzie dbał o szczęście ludzi, co może niekiedy wprowadzać do nieufność ludzi, ok? Bo ludzie widzą więcej X-ów. X zawsze obrzuca cię gównem, błotem, jesteś zły, tego. Dlatego często powtarzam, że zamiast się kłócić, powinniśmy powiedzieć, że bardziej się kochamy i się lubimy, aniżeli wrzucać gówno do worka, ponieważ więcej czasu podczas dnia, założę się, więcej razy usłyszycie, że jesteście do niczego, niż ktoś powie: hej Marlena, ale zarąbistą robotę odwaliłaś, kurna, boom. Ja wchodziłem na linię i każdy wiedział, że nie opierdzielam nikogo, a jak ktoś popełnił błąd i widać było stres, ja mówiłem zawsze: słuchaj, powiedz jak było, nic ci się nie stanie, nikt ci złego słowa nie powie, to jest dla mnie informacja, ponieważ wtedy rozwiążemy ten problem, żeby ktoś inny go nie popełnił. Na początku było bardzo kiepsko z tym, ludzie wiadomo nie ufali, ale po czasie jak zobaczyli, że jedna osoba nie ucierpiała, druga osoba nie ucierpiała, nagle zaufanie było pełne. Praktycznie, <laughs> nie chcę tutaj się chwalić, ale miałem większą wiedzę o fabryce i co się dzieje niż dyrektor i menadżer razem wzięci. Okay? Po prostu wszystko wiedziałem, co się dzieje w fabryce. To tylko dlatego, że ludzie po prostu są najlepszymi diagnostykami w fabryce. Pamiętajcie, według japońskiej techniki jest to tak zwane employee is a grandmaster of his area. Okay? Czyli zwykły pracownik jest po prostu super mistrzem najwyższej kategorii w swoim terenie. Czyli jeżeli ktoś pracuje przy jakiejś pracownicy, to nie ma i pracuje tam powiedzmy z 3 lata, Nie ma lepszego kolesia niż ten koleś, jeżeli coś się sypie tam. Po prostu nie ma. Inżynier to może tylko, nie wiem, podać mu kawę i powiedzieć: słuchaj Marek, chciałbym z tobą porozmawiać, co ty tu widzisz nie tak? Chodź na obiad. To jedynie możemy zaplanować. Tylko to, tylko to. Ja zresztą inżynierom mówiłem, oni mnie nie za bardzo lubili, bo ja mówiłem, że jesteście do niczego. Wy powinniście ich dziękować. Codziennie uścisnąć rękę na dole. Ok? On się śmiali, śmiali, ale później przekonali się, że jednak coś w tym jest. I dużo tych ludzi właśnie później bardzo się otwiera. Więc trochę się rozgadałem tutaj, ale teoria X zakłada właśnie defensywność, teoria Y, hej, jesteś ze mną i będzie świetnie. Otwórzmy się dalej, otwórzmy się dalej. Takie są krótkie podsumowania. Pracownicy nie lubią pracy. Pracownicy są bardzo zmotywowani, lubią swoją pracę i chcą więcej odpowiedzialności, chcą iść dalej. Cały czas zwiększamy monitoring, czyli więcej kamer. Jeżeli w waszej firmie zobaczycie pełno kamer i nowe kamery, to już wiecie, jakim jest menedżerem wasz boss. Y wierzy, że wszyscy pracownicy mogą pracować bez superwizji. Czyli ja na przykład praktycznie nie zaglądałem do nikogo zawsze ten. Jak tylko coś potrzebowałem, schodziłem i jak już schodziłem, to każdy witał mnie: siema, siema Maciek, siema, co tam, siema. I ja mówię, słuchaj, mówię, to mi jest potrzebne, bo kurna, a tutaj pamiętasz, patrz, bo tu mam błąd, mówię, i coś się tutaj stało, ale mówię, wiesz, dlaczego to się stało? Mówię, jak to, skąd to w ogóle pochodzi? To jest u was czy ten? On, i ktoś mówi, ty, to u nas chyba, mówi to mówi chyba Adam tutaj, wtedy miał problem tutaj z tą paletą i coś tutaj się dostałem. Ja spoko, nie ma problemu. Ale oni to wiedzieli dokładnie i zamiast, jak mi okłamał, to ja wtedy szukał, patrzył, a tak no trudno, no słuchajcie, nie ma idealnej pracy. To tylko próbują nam wmówić, że musimy być stu perfekcyjni. Nie ma czegoś takiego. Nie ma. Człowieka nie można ubrać jak w maszynę. Pamiętajcie, nie można. Nie da rady. Okay? Nagrody albo kary są używane do motywowania. Okay? Zarząd wierzy, że pracownicy pracują w ich własnym interesie, tak? W ich własnym interesie. A tutaj tutaj, że dostają więcej odpowiedzialności i to sprawia, że jeszcze bardziej chcą pracować i podejmować decyzje. To akurat jest bardzo ważne. Tutaj chyba troszeczkę źle te zdanie jest skonstruowane, bo tu chodzi o tutaj te zdanie, że w własnym interesie, to chodzi o w interesie menadżera, mi się wydaje. Tak, bo to bardziej pasuje tutaj. My kontra oni. W fabrykach, powiedzmy, mięsnych to jest po prostu piękne. Ja pamiętam, jak w pierwszej pracy poszedłem i pracowałem, to mi powiedział menadżer fabryki oraz mój bezpośredni menadżer powiedzieli mi, że ej, nie siadaj z nimi w kantynie, bo ja siadałem z normalnymi pracownikami. Nie siadaj. Nie, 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 nie. Masz siadać z nami. To zły przykład. <laughs> Ja sobie myślę, pojebało was, mówię chyba. Mówię, to już wtedy, jak jeszcze tego nie wiedziałem, mówię. No i wtedy też musiałem zrezygnować, bo widziałem, że nie nadaje się do tego. No i to spowodowało wiele różnych takich innych dróg, Które spowodowały później na sam koniec, po powiedzmy po gdzieś półtorej dekady później, że właśnie powstał kanał 321 Krypto z wszystkich tych różnych bocznych ścieżek, które gdzieś tam były, to było wszystko pozbierane, te wszystkie faile, jakie pozbierałem przez te wszystkie lata, co robiłem, zgrupowały się najlepsze te wisienki i tak właśnie powstał tamten kanał, tak? I dzięki temu powstał Fiat Marines. Więc tutaj zawsze współpraca, ok? Zawsze dobre relacje pomiędzy zarządem a pracownikami. Także tak w skrócie mogę Wam powiedzieć, to jest temat rzeka, temat, który będzie się przewracał wszędzie, ale możecie sami sobie zobaczyć, jak bardzo to widać. Ja mam mnóstwo historii z tego typu rzeczy, ponieważ bardzo prosto to zrobić. I jak widzicie, mając te główne cechy, powstaje teoria Z, która obecna jest w korporacjach. Uważam, że ona nie działa. A dlaczego nie działa? Ponieważ zarząd nadal jest X. Ok? A pracownicy boją się i nie udzielają się. I Z jest tylko na papierze. Tylko na papierze. Tylko na papierze. Ok? Y ludzie zawsze zwyciężą. Pamiętajcie, X manager na koniec swojej kadencji prawdopodobnie dostanie zawału, wylewu albo będzie opierdzielał tyle tabletek na stres, że mu wątroba siądzie. Y dojdzie sobie powoli, ale będzie miał więcej przyjaciół, będzie miał mniej stresowe życie, będzie zdrowszy i jeżeli się kiedykolwiek potknie, okay, to będzie zawsze jakaś dłoń, która go podniesie. Natomiast jak ten się potknie, opierdolą go piranie. I tym optymistycznym akcentem kończę ten odcineczek. Trzymajcie się. Cześć.